Ziup. Witajcie kochani we wtorek z Kubsonem we wtorek. Woo! Jak dobrze żeście zauważyli po tytule, mm, mam nowy samochód. I te całe filmy, gdzie youtuberzy zagraniczni prezentują swoje samochody. Wow! Jakie fajne! Zobaczcie mój nowy samochód. Jakieś kudły. Tak, kochani, to jest moje nowe autko. Jest to Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy. W pełni funkcjonalne, skręcają się koła, są tutaj tarcze, klocki hamulcowe. Otwiera się klapa bagażnika, otwiera się klapa silnika, do tego mogę sobie ustawić spoiler jak chcę, coś mi tu upadło. Fuck! Otwierają się drzwi, do tego mam tam fajne fotele z ruchomym podnóżnikiem. Wiecie, ta, taka rzecz, żeby wam było dobrze w zgięcia pod kolanem, no. Lusterka ustawiane w jednej płaszczyźnie. E, skrzynia biegów działająca, co, co chyba oczywiste, że działa. Tył świeci się jak psu jajca. Przód zresztą też. Dodatkowo jest zrobiony z plastiku, żeby ograniczyć wagę do minimum. Pozbawiony jest szyb, jakichkolwiek elementów szklanych. Szkło też waży. Amortyzatory działają. I kochani, odłóżmy to cacko tutaj na swoje miejsce. Tak, tu jest twoje miejsce, Porsche. Dodatkowo otworzyłem nowy kanał. Um, film ze składania Porszaka zobaczycie jutro na kanale o godzinie piętnastej. Dlatego idźcie, subskrybujcie ten kanał. Ewentualnie ten w opisie. Ewentualnie na końcu pojawi się takie kółko fajne, w które możecie też kliknąć. I to będzie mój nowy kanał, gdzie będę postował filmy. To będzie lifestyle, ale nie lifestyle'owy tak do końca. Coś w stylu po prostu Kubson z kamerą. Nie będzie tam żadnych elementów z gier. Tam będę ja, będą głupie skecze, będą różne inne filmy. Jeden film już z Alienem chcemy zrobić taki na początek. Mamy w planach. Mamy już rozpisany scenariusz. W tej chwili, jak wy oglądacie ten film, to jeszcze jestem w Kielcach, ale jutro jadę do Warszawy na nagrywki z ekipą, bo nie wiem, czy wiecie, co się święci, ale to w sumie dobrze, że nie wiecie, bo to będzie taka niespodzianka. To będzie niespodzianka, co mamy w planach z ekipą. E, oczywiście będę tam ja, Admirosek, Bloody, będzie Dezy, będzie Czułek, <laughs> Dezy, będzie Czułek, Alien, Mandzio, Gimper i Ignacy. Wszyscy w jednym teamie. Wszyscy w jednym miejscu. Z kamerą. Co to będzie? Nie wiadomo. W każdym razie. Dzisiaj ten filmik taki bardziej krótszy.
Nie będzie żadnego Q and A z Kubsonem albo coś w tym stylu. Będzie tylko taka mała informacja, że mam nowe auto. Nagrałem film ze składania tego auta. Wyszedł nie tak jak chciałem, ale wyszedł dość spoko, mi się wydaje. I w tej chwili wasze pytanie, e, Kubson, pewnie każde składanie klocków jak inne, co? Nie, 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 to, to, to nie będzie zwykły timelapse, gdzie e, kilka godzin mam jeden kadr i cały czas tylko składam, składam, rozpakowuję klocki z pudełka, z paczki, składam dalej i później po tych piętnastu minutach timelapse'a nagle, hej, złożyłem samochód. I to w sumie, kochani moi, tyle. Ja w tej chwili zabieram się za edycję materiałów na te dni, kiedy mnie nie będzie, a was zostawiam z moim nowym kanałem, subskrybujcie go, będą fajne rzeczy, tak mi się wydaje. E, dacie znać w komentarzach, czy będzie to fajne, czy nie, jak już będziemy to wrzucać. I póki co to tyle, do zobaczenia, trzymajcie się. Elos.